Witajcie w drugim odcinku programu. Program poświęconego grom roguelike i roguelite. Nie musieliście długo czekać na kolejny odcinek tego programu, gdyż jakby nie patrzeć, ten poprzedni odcinek był odcinkiem zerowym. Jeżeli myślicie, że ta regularność będzie się powtarzać, to mam złą wiadomość, nie będzie. Następny odcinek raczej nie pojawi się zbyt szybko. Zaletą tego, że drugi odcinek wrzucam tak szybko, jest to, że jeszcze nie uzbierały się jakieś słowa krytyki w stosunku do pierwszego odcinka, więc mogę raczej założyć, że pierwszy odcinek spotkał się z dość pozytywnym odbiorem. Jednak niezależnie od tego, czy krytyka będzie, czy nie, ja nie zamierzam stać w miejscu i chociażby ogoliłem się. Postanowiłem, że chcę w pewien sposób oddać hołd dla Macieja Makuły, znanego także w internecie jako Wonziu. Kilka lat temu prowadził program Dom Starców, w którym opowiadał o starszych grach, ukazując fragmenty filmów, które są w jakiś sposób powiązane z grą. Nazywał to skojarzeniami. Ja chciałbym zrobić coś podobnego i dlatego chciałbym przedstawić wam moje dzisiejsze skojarzenie związane z grą Crypt of the Necrodancer. Chodzi o film Adrenalina z Jasonem Stathamem. Tam główny bohater zostaje otruty trucizną, która blokuje wytwarzanie adrenaliny. Chcąc dorwać osoby, które są odpowiedzialne za ten stan rzeczy, Jason Statham musi biegać, skakać, strzelać. Innymi słowy, robić wszystko to, co da mu adrenalinę, która pozwoli mu dłużej przeżyć. To było moje dzisiejsze filmowe skojarzenie. A teraz przejdziemy do mięska dzisiejszego odcinka, czyli gry Crypt of the Necrodancer, wydanej w 2015 roku przez Brace Yourself Games. Główną bohaterką jest dziewczyna imieniem Cadence.
They told me I was too young.
Już pewnie sam fakt, że protagonistką jest kobieta, wystarczy, aby zakwalifikować grę do nurtu woke.
They told me I needed more training.
Cadence jest na epickim questie szukania swojego starego, który kilka lat temu poszedł po mleko do tytułowej krypty nekrotancerza i nie wrócił.
I told them to drop dead. How ironic.
Udaje jej się znaleźć kryptę, ale w wyniku upadku zostaje śmiertelnie ranna.
I don't know how I survived that fall.
Pech chciał, że trafiła na gospodarza tego miejsca, a ten kradnie jej serce i rzuca na nie klątwę.
Something strange must have happened.
Od teraz jej organ będzie bił w rytm muzyki tytułowego nekrotancerza.
My pulse is beating like a drum, but my blood is running cold. I'm not sure what's going on, but I came here with a question, and I'm gonna find the answer if it kills me.
Jakimś cudem dziewczyna to wszystko przeżywa, a jej celem staje się naklepanie właścicielowi krypty. Crypt of the Necrodancer nie jest grą, gdzie fabuła jest na pierwszym planie. Mimo to śledzi się ją z zainteresowaniem tym bardziej, że w miarę naszych postępów zostaje ona wzbogacona o kolejne wątki. Na dodatek, aby poznać prawdziwe zakończenie, grę trzeba przejść przynajmniej 3 razy.
Gra błyszczy przede wszystkim rozgrywką. W tym programie będą się pojawiać gry turowe oraz gry zręcznościowe. Crypt of the Necrodancer wyróżnia się na ich tle, łącząc turowość i zręczność. Wszystko, co będziemy robić w losowo generowanych lochach, będziemy robić zgodnie z rytmem świetnej muzyki skomponowanej przez Danego Baranowskiego. Innymi słowy, turą w tej grze jest takt lecącego utworu. Za każdym razem naszym zadaniem będzie znalezienie wyjścia do następnego poziomu, a na naszej drodze stać będą różne stwory. Krypta to w pewnym sensie gra taneczna, bo nasi przeciwnicy również robią wszystko w rytmie muzyki. Białe szkielety co dwa takty przesuwają się o jedno pole w naszą stronę, a niebieskie gluty skaczą na zmianę w górę i w dół. W zapamiętaniu ich schematów pomaga ich charakterystyczny wygląd. Jednak im dalej w las, tym trudniej i przeciwnicy mają bardziej zaawansowane schematy. W dodatku na końcu każdego piętra znajduje się mini-boss, a na końcu strefy boss. Postacią steruje się za pomocą strzałek, a z przedmiotów korzysta się, wciskając jednocześnie dwa klawisze. Sterowanie jest tak proste, że w grę można zagrać nawet na macie do tańczenia. Walka wygląda tak, że staramy się nie wchodzić na pola, na które zamierzają wejść nasi przeciwnicy, gdyż to będzie skutkować obrażeniami. Jednocześnie my sami staramy się ich złapać w zasięg naszej broni. Każda działa inaczej. Początkowy sztylet zadaje obrażenia na jedno pole we wskazanym kierunku, długi miecz na dwa, to samo włócznia, ale tą podobnie jak i sztyletem można rzucić. Broń jest kilkanaście i dość szybko można załapać, jak one działają. Broń może też zostać zrobiona z różnych materiałów, które zapewniają mi dodatkowe efekty. Jedne zwiększają obrażenia permanentnie, drugie na przykład po podniesieniu złota. Możemy też zbierać rzeczy wspomagające. Lepsza pochodnia zwiększy nasz zasięg widzenia, lepszy pancerz zredukuje obrażenia, a inne przedmioty będą nas leczyć po kilku zabójstwach. Nie wspomniałem jeszcze, jak istotne jest utrzymanie rytmu do piosenki. Zabijając wrogów, zwiększamy nasz mnożnik podnoszonego złota, który się utrzymuje do momentu, dopóki nie dostaniemy obrażeń lub nie pominiemy bitu. Ów mnożnik jest jeszcze istotniejszy przy wyposażeniu obsydianowym, gdyż przy wysokim te rzeczy stają się jeszcze mocniejsze. Wraz z postępami odblokowywać będziemy nowe postacie, a nawet permanentne ulepszenia. Te drugie raczej sugerują to, że krypta Nekrotancerza to roguelite, a jeszcze do tego po pokonaniu jednej strefy możemy od razu przejść do kolejnej, tym samym nie zaczynając od samego początku. To jest roguelite, ale można jednak grać w niego jak w roguelike'a, gdyż obecny jest tutaj tryb wszystkich stref. W nim śmierć oznacza cofnięcie się na sam początek, a wszystkie permanentne ulepszenia nie działają, więc jesteśmy zdani na to, co znajdziemy podczas eksploracji. Postacie naprawdę zmieniają rozgrywkę. Łowiaszek Ela jest pozbawiony broni, ale ma łopatę pozwalającą na odpychanie wrogów. Ma też nielimitowane bomby, co raczej sugeruje, aby trzymać wrogów na dystans. Granie bardem oznacza rozgrywkę turową, bo nie musimy grać w rytm muzyki. Pozostałych postaci nie opisuję, bo nie chcę psuć niespodzianki, ale pragnę jeszcze wspomnieć, że Krypta ma postać z prawdopodobnie największym wyzwaniem w historii gier. Do gry wyszły trzy dodatki. Amplified, wzbogacające grę nową zawartość i postacie, Synchrony, który oprócz dodatkowej zawartości dodaje sieciowy multiplayer. Najmniejszym dodatkiem jest Hatsune Miku, który dodaje tytułową cyfrową śpiewaczkę. W mojej opinii dwa pierwsze są absolutną koniecznością, bo istotnie poszerzają grę m.in. o nowe tryby. Przykładem jest lokalny multiplayer, gdzie w podstawce można było grać wyłącznie w dwie osoby na jednym ekranie. Po zainstalowaniu Synchrony ta liczba zwiększa się do 4. Crypt of the Necrodancer nie ma się czego wstydzić na tle innych rogalowatych. Mnóstwo postaci, przedmiotów oraz trybów, w tym mój ulubiony tryb dzienny, gdzie każdy gracz trafia do identycznych podziemi, a w nich będzie walczyć z innymi graczami o to, kto na jednej próbie ukończy go lepiej. Po dobie wyzwanie zaczyna się od nowa z innymi podziemiami, więc w tym trybie istotne są czyste umiejętności. A jeśli obawiacie się, że muzyka danego Baranowskiego wam się znudzi, to spokojnie. W grze dostępne są remiksy, a dodatkowo my sami możemy wgrać muzykę do konkretnych etapów. Crypt of the Necrodancer to jeden z moich ulubionych rogalowatych. Nie jest to jednak gra dla wszystkich. Jak ognia powinny unikać jej osoby, które nie czują rytmu. Kiedy daję w nią zagrać znajomym, to mało kto potrafi poradzić sobie jednocześnie z walką i trafianiem w rytm. Podobają mi się nawet takie małe smaczki jak to, że na jednej strefie z motywem ognia i lodu odtwarzane są dwie wersje tego samego utworu, w zależności od tego, czy stoimy na części gorącej czy chłodnej. Oraz to, że sklepikarz śpiewa lecący utwór. Ogólnie myślę, że oprawa audiowizualna gry jest świetna, więc jeśli to, co powiedziałem o grze was zachęciło, to polecam w nią zagrać. Tym bardziej, że jest często na wyprzedażach.
To była gra Crypt of the Necrodancer. Od tej gry zaczęła się moja przygoda z grami roguelike i roguelite. Mam nadzieję, że was zaciekawiła i że z równie wielką uwagą będziecie śledzić następne odcinki tego programu. Bo w następnym odcinku gra, która prawdziwie spopularyzowała gatunek roguelike. Co to będzie? Możecie się już tylko domyślać. Z mojej strony to już wszystko. Bardzo wam dziękuję za dzisiejszy odcinek i widzimy się w następnym.